Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska z Fundacji Mlekiem Mamy, a Ty słuchasz podcastu Mlekiem Mamy. Przed chwilą zaparzyłam sobie kawę, co i Tobie polecam. Ale właśnie, czy picie kawy w ciąży i w laktacji jest zdrowe dla mamy i dziecka? W internecie krąży mnóstwo opinii na ten temat i w zasadzie nie wiadomo, w którą z nich wierzyć. A zatem zacznijmy od początku. Kofeina to substancja o działaniu psychoaktywnym, która stymuluje układ nerwowy. Jednak przez większość osób nie jest ona postrzegana jako używka. Dostarczana jest najczęściej w postaci naparów kawy i herbaty oraz napojów gazowanych i energetycznych. Ale występuje również w mniejszych ilościach w kakao i w czekoladzie. Metabolizm, czyli rozkład kofeiny u osób dorosłych, odbywa się w wątrobie i jest osobniczo zmienny. Zależy on od stanu wątroby, sposobu żywienia, wieku, chorób współistniejących oraz stosowanej farmakoterapii. W okresie ciąży proces ten trwa dłużej ze względu na zmiany na poziomie hormonalnym w różnych okresach ciąży. Okres półtrwania, a jest to stężenie dawki w osoczu, która ulega obniżeniu do połowy i okres półtrwania tej używki w późniejszej ciąży jest znacznie dłuższy niż u kobiet, które nie są w ciąży. Przy czym biologiczny okres półtrwania kofeiny w organizmie matki powraca do normy w ciągu pierwszego tygodnia po porodzie. Trzeba jednak pamiętać, że wątroba płodu nie jest jeszcze dobrze wykształcona i nie ma możliwości metabolizowania kofeiny. Kofeina krąży we krwi i pokonuje barierę łożyskową. Może zakłócać transport składników odżywczych warunkujących prawidłowy rozwój dziecka oraz zaburzać barierę krew-łożysko w wyniku zwiększonego stężenia katecholamin w surowicy krwi. Według amerykańskiego Kolegium Położników i Ginekologów bezpieczna dawka kofeiny to 200 mg, co w przybliżeniu jest równoznaczne z dwiema filiżankami kawy o średniej mocy. Podobne stanowisko przyjmuje Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności oraz Brytyjska Narodowa Służba Zdrowia. Jak to wygląda w świetle badań naukowych? Badanie przeprowadzone na 1200 kobietach w ciąży w celu oceny wpływu kofeiny na masę urodzeniową noworodka nie wykazało znaczących różnic między masą urodzeniową dzieci, których matki spożywały 3 filiżanki kawy, a kobietami, które spożywały kawę bezkofeinową.
Analiza badań ponad 12 tysięcy kobiet w ciąży wykazała, że nadmiar kofeiny nie zwiększa ryzyka wad rozwojowych oraz ma niewielki wpływ na przebieg ciąży. Natomiast badania kohorty 7346 kobiet dowodzą, że spożycie kofeiny może wpływać na niższą długość płodu, co może być związane z potencjalnym wpływem kofeiny na kształtowanie szkieletu dziecka. Niejasności dotyczące wyników prawdopodobnie wynikają z różnic w metabolizmie tego związku przez kobiety w ciąży. Ale uwaga! Wiele badań wykazuje negatywne skutki spożycia kofeiny przez kobiety w okresie ciąży. Warto zastanowić się nad wnioskami wynikającymi z tych prac. Jeśli dotychczas kawa stanowiła istotny element diety, to dobrze jest ograniczyć jej spożycie. Oczywiście wybór zawsze stoi po stronie kobiety. A jak kofeina działa w okresie laktacji? Jak już wspomniałam na samym początku podcastu, kofeina wykazuje działanie psychoaktywne i pobudza układ nerwowy do działania, zmniejsza uczucie senności. Jest więc doskonałym ratunkiem dla osoby, która nie mogła się wyspać, a musi być w pełni aktywna. Młode mamy, mimo wielkiej chęci czy potrzeby, rezygnują z picia kawy. No i teraz pytanie, czy słusznie? Około 1% kofeiny spożytej przez mamę trafia do mleka. Substancja ta może wykazywać tendencję do kumulowania się, dlatego odradzana jest mamą tuż po porodzie. Wcześniaki czy kilkudniowe noworodki mogą nie potrafić poradzić sobie nawet z jej najmniejszą ilością, bowiem metabolizują one kofeinę bardzo powoli i mogą mieć stężenie kofeiny i innych aktywnych metabolitów kofeiny w surowicy zbliżone do poziomu ich matek. Niektóre niemowlęta mogą być rozdrażnione, niespokojne, wybredne lub mieć problemy z zaśnięciem już przy niewielkich ilościach. W takich sytuacjach należy zrezygnować z picia kawy czy spożywania kofeiny w innej postaci przed karmieniem. Stężenie kofeiny w mleku mamy osiąga największą wartość około godziny 2 po jej spożyciu. Zatem, jeśli mama potrzebuje wypić filiżankę kawy, powinna to zrobić tuż po karmieniu albo w jego trakcie. Wówczas stężenie kofeiny w mleku podczas następnego karmienia będzie mniejsze. Jeżeli mimo takiego postępowania dziecko wciąż wykazuje oznaki rozdrażnienia, to należy zrezygnować z kofeiny na 2-3 tygodnie. Po tym czasie dziecko może być już wystarczająco duże, aby mama znów mogła wrócić do picia kawy. Ilość spożytej kofeiny w ciągu doby dla mam karmiących piersią wynosi 5-6 mg na kilogram masy ciała, co w przybliżeniu daje około 2 szklanek kawy naturalnej.
W różnych źródłach można spotkać się z bezpieczną dawką kofeiny oscylującą między różnymi wartościami. Niektórzy eksperci uważają, że całkowicie bezpieczna jest dawka 300 mg na dobę. Inni podają wyższe wartości, takie jak 500-750 mg na dobę. Uwagę należy też zwrócić na napoje energetyczne, które w ostatnich latach zyskały na popularności. Kofeina jest jednym ze składników w ilości dopuszczalnej dla mam karmiących naturalnie. Jednak napoje tego typu mogą zawierać także inne substancje wpływające na dziecko, jak na przykład zioła czy witaminy z grupy B w ilościach znacznie przekraczających normy spożycia dla mam karmiących. Warto więc ograniczyć spożywanie produktów tego typu podczas karmienia piersią. A co mówią o tym badania naukowe? W 1994 roku naukowcy Nelling i Debry przeprowadzili badania, w których okazało się, że długotrwałe picie kawy może zmniejszyć poziom żelaza we krwi, a tym samym prowadzić do niedokrwistości u matki i u dziecka. Przyjmuje się, że dzienne spożycie przez matki więcej niż 450 ml kawy może prowadzić do niedokrwistości z niedoborem żelaza u niektórych niemowląt karmionych piersią. W 2011 roku przeprowadzono natomiast badania, w których zauważono niekorzystne objawy spożycia kofeiny u niemowląt matek, które spożywały dziennie 10 filiżanek kawy. Objawów tych nie stwierdzono u niemowląt, których mamy piły dziennie 5 filiżanek kawy. Badania prowadzono w grupie niemowląt w wieku od 3 tygodni w górę. W 1983 roku zespół naukowców zbadał zawartość kofeiny w ślinie u niemowląt w wieku 14-19 tygodni karmionych piersią przez mamy, które wcześniej wypijały jedną filiżankę kawy. U wszystkich zbadanych niemowląt, które w pełni karmione były mlekiem mamy, dwoje z grupy badawczej było dokarmionych sztucznie, stwierdzono obecność kofeiny. Z kolei inne badania polegały na analizie moczu niemowląt w okresie od 2 do 5 godzin po spożyciu mleka. Kofeiny nie stwierdzono u żadnego z dzieci. Obecność kofeiny wykryto natomiast w moczu 7-dniowego noworodka po około 24-40 godzinach po przyjęciu przez matkę leku z kofeiną w składzie, przy dawkowaniu co 6 godzin przez 24 godziny. W starszej literaturze spotkać można wzmianki o tym, że dzieci, których mamy piły kawę, częściej wybudzały się w nocy lub też miały problem z zaśnięciem.
W 2012 roku przeprowadzono obszerną analizę aktualnych badań i jednoznacznie stwierdzono, że picie przez matki kawy w ilości 300 mg na dobę nie wpływa na sen dziecka. Wyniki badań i analiz nie są na tyle jednoznaczne, aby możliwe było określenie stałych zaleceń dotyczących spożycia kofeiny. Za bezpieczne podczas karmienia piersią uznaje się wspomniane 2 szklanki kawy naturalnej. Najwyższe stężenie kofeiny w mleku mamy występuje około 1 godziny po spożyciu. Jednak ilość kofeiny bezpieczna dla dziecka będzie uzależniona od wagi ciała mamy, od czasu porodu i wieku dziecka oraz reakcji organizmu danego dziecka na działanie tej substancji. Jeśli zauważysz u swojego dziecka objawy nadpobudliwości, drażliwości czy kłopotów ze snem, ogranicz spożywanie produktów zawierających w swoim składzie kofeinę. Kawę, herbatę itd. Pij, stosując powyższe wskazówki i obserwuj swoje dziecko.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.